Europa Środkowa a sprawa czeska. W poszukiwaniu gruntu pod nogami. W 2004 roku Jachym Topol, jeden z najważniejszych współczesnych pisarzy czeskich, wyznał: Czuję zamęt i bezradność, ponieważ wszystko, czym była dla mnie Europa, odchodzi w zapomnienie i z tego powodu tracę grunt pod nogami. Moja Europa to plac, knajpa, kościół, cmentarz, posterunek i zmartwienia, ruiny. Opuszczone domy, zgniłe podłogi, szczątki zdechłych żmij, sekrety ziemi. Pozostałości po kimś, kto tu był przed wami, po jakichś obcych, nieznanych ludziach. Odeszli stąd sami? Wywieźli ich? Uciekli za granicę? Przywołuję tę dłuższą wypowiedź autora Siostry, ponieważ jak w soczewce skupia ona kluczowe dla czeskiej kultury problemy, które nieodłącznie wiążą się z pytaniem o własne miejsce na ziemi oraz wyjątkowe, bo centralne położenie Czech na mapie Europy. Grunt pod nogami oznacza w tym kontekście zdolność poznania, zrozumienia i zaangażowania w rzeczywistość, której jesteśmy częścią. Zarysowana przez Topola przestrzeń prowincjonalnych miasteczek o określonym wyglądzie, czyli zjednoczonych czeskich wsi, jak zwykł je nazywać pisarz Jiří Gruša, wpisuje się w tradycję dowartościowania tego, co małe i zwyczajne, skazane na zapomnienie w gąszczu wielkich wydarzeń historycznych. Czytelnik literatury czeskiej rozpoznaje ów kult przywiązania do prostej codzienności z prozy jej największego piewcy, czyli Bohumila Hrabala, twórcy hominizmu, opowiadacza losów zwykłego człowieka. Jednak rewersem narracji zwyczajności jest wielka historia narodowa i społeczna Czech. Wspólnotowe wysiłki i klęski, przywiązanie nie tylko do małej ojczyzny czeskiej wsi, lecz także do całej kultury europejskiej z majestatem Złotej Pragi, dziedzictwem Karola IV i historii, która na zmianę z Habsburgami, hitlerowskimi Niemcami i stalinizmem pukała do wrót zamku na Hradczańskim wzgórzu. Oto zmartwienia i sekrety, które chowa czeska ziemia. Oto problematyczność mierzenia się z rzeczywistością historyczną, polityczną i wspólnotową. Z historią narodu i państwa, które obecnie jest członkiem najważniejszych struktur europejskich i światowych oraz czynnym partnerem w procesie globalizacji.
Wyrażona przez Topola obawa przed utratą gruntu pod nogami wiąże się nie tylko z tempem zmian zachodzących we współczesnym świecie i narastającym uczuciem wykorzenienia. W tej wymownej metaforze odnaleźć można problem dużo głębszy, choć od wieków ciągle obecny w literaturze i filozofii czeskiej, a mianowicie namysł nad szczególnym położeniem geograficznym, które przynajmniej od czasów odrodzenia narodowego stanowiło wyzwanie dla samych Czechów, zmuszając ich do pytań o sens własnych dziejów. Dyskusję tę zapoczątkował Tomasz Garrigue Masaryk w 1895 roku w książce Czeska otázka, a następnie rozwinęli ją między innymi Hubert Gordon Schauer i Józef Pekař. Kwestia czeska sprowadzała się w gruncie rzeczy do refleksji nad rolą małego narodu, a od 1918 roku małego państwa na mapie Europy. Po II wojnie światowej rozważania te podjęli m.in. Milan Kundera i Václav Havel, prowadząc ożywiony spór o czeski los na łamach czasopism wydawanych w okresie odwilży praskiej wiosny. Debaty te problematyzują ideę Europy i w jakiejś mierze nakłaniają Czechów do określenia swojej tożsamości nie tylko względem przynależności państwowej czy narodowej, ale szerszej, środkowoeuropejskiej. Być może najbardziej doniosłym głosem w tym filozoficznym sporze są pisma wybitnego fenomenologa i pierwszego sygnatariusza Karty 77 Jana Patoczki. W tym miejscu należy wprowadzić kluczową dla autora esejów heretyckich metaforę, a mianowicie troskę o duszę, która umożliwiłaby Czechom powrót na arenę zadań światowych. Zaczerpnięte z filozofii Sokratesa określenie troska o duszę oznacza dążenie do samopoznania zarówno jednostek, jak i całego narodu, przy jednoczesnym przezwyciężeniu fałszywego indywidualizmu. Samopoznanie bowiem, jak dowodzi Patoczka, zawsze dokonuje się w słowie, a konkretnie w rozmowie, w sile stawianych pytań, problemów i prób odpowiedzi na nie. Dialog kończy się zatem konsekwentną refleksją o uzasadnieniu wspólnego życia w społeczeństwie. Troska jest przeciwdziałaniem upadkowi, tragiczności i nudzie. To ruch oporu wobec zamknięcia w świecie jedynie indywidualnych problemów i skupienia na przeżyciu. Przeżyciu, które w latach 60. i 70. XX wieku w Czechosłowacji odbywało się w cieniu totalitaryzmu. Projekt Patoczki jest w gruncie rzeczy wezwaniem do przezwyciężenia czeskości właśnie, czeskości toczonej chorobą podporządkowania, która dla wielu oznaczała los wyzwolonych sług. Zaniechanie rozpoznania własnego miejsca i roli w świecie, czyli nierozpoznanie gruntu pod nogami, to jeden z najpoważniejszych występków przeciwko duszy.
Inny orędownik środkowoeuropejskości, Václav Havel, ruch wyzwalania się z kontekstu codzienności, zwłaszcza tej, która nosiła twarz normalizacji, nazywał życiem w prawdzie. Jest to odpowiedź byłego prezydenta Czech na kryzys tożsamości nie tylko jego rodaków, lecz także Europejczyków w ogóle. Havel sformułował ją w Sile bezsilnych, w swoim prawdopodobnie najważniejszym eseju zadedykowanym pamięci Jana Patoczki. Postulowane życie w prawdzie uznać można za kontynuację troski o duszę, która we współczesnym świecie ustąpiła prymatowi użyteczności i konformizmu. Życie w prawdzie byłoby więc próbą życia przedpolitycznego, w zgodzie z intencjami życia oraz horyzontem przyszłości, za którą należy wziąć odpowiedzialność. Owo przebudzenie duchowe, ustanowienie odpowiedniej hierarchii wartości z godnością i wolnością na szczycie jest niczym innym jak odzyskiwaniem własnej tożsamości, gruntu pod nogami, który daje oparcie w świecie nękanym kryzysami. Havel wyrażał nadzieję, że właśnie odnowa duchowa, która ma szansę dokonać się w środku Europy, podziała ocalająco również na państwa zachodnie. Być może największym problemem Czechów, choć najpewniej dotyczy to całej Europy Środkowej, są ukazane przez Józefa Krautwora kłopoty z historią, a raczej z jej nadmiarem, spazmatycznością, obsesyjnym powrotem do przeszłości, rozdrapywaniem ran i mitologizowaniem win, podczas gdy, posłużmy się wspomnianą wielokrotnie metaforą Topola, tracimy grunt pod nogami. Tracimy go metaforycznie i dosłownie, bo w Ukrainie. Kiedy Milan Kundera przywoływał słowa węgierskiego szefa agencji prasowej, który w 1956 roku pisał: „Zginiemy za Węgry i za Europę”, nie mógł wiedzieć, że kilkadziesiąt lat później podobne zdanie „Zginiemy za Ukrainę i za Europę” wypowie prezydent pogrążonej w wojnie Ukrainy. Rola państw między Niemcami i Rosją ulega diametralnym przemianom. Wielka historia znowu przyspiesza. Być może jest to szansa dla wszystkich Europejczyków na podjęcie wyzwania, jakim jest życie w prawdzie Havla, troska o duszę Patoczki czy znacząca rola kultury postulowana przez Kunderę. Przywołane powyżej idee i pojęcia, z których Czesi zbudowali swoją narrację o Europie Środkowej, w świetle aktualnych wydarzeń zyskują nowe znaczenie. Nie są to tylko stare i zakurzone rekwizyty z Muzeum Historii. Wprost przeciwnie. To dzięki nim środkowoeuropejczycy mogą odzyskać grunt pod nogami. Dla siebie, ale i dla innych, którzy właśnie go tracą.